Nie, ale ten buk fajnie wygląda, naprawdę. Nie ma już to drzewo liści praktycznie. Bo to przecież 18 listopada, ale od razu widać, że to jest buk. <clears throat> Nawet nie trzeba sprawdzać liści. Gładka kora taka. Ołowiana. Ołowiana szarawa, ale gładziutka. Zawsze ma praktycznie gładką korę. A tu obok sosna. Wiadomo, skora taka mocno, mocno bruzdy takie fałdowane. A tutaj gładziutkie. Gładka kora, całkowicie. Ołowiana szara. Buk. Tam też buk. Tam buk, o na przykład też. Tam jeszcze ma trochę liści. A ten jeszcze ma trochę liści. Ale też widać, że od razu, bo odrobinkę liści ma, ale to wiadomo, że to jest buk. Gładziutka kora, pięknie.